Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zapytaj Alexa. Dzisiejsze pytanie brzmi: jedną z moich obaw jest fakt, że będąc blisko trzydziestki nie jestem w stanie określić nawet zbioru umiejętności, które mogłyby być wysoko, średnio wysoko opłacane przez rynek. Potrafię wiele rzeczy, jednak w moim osobistym odczuciu nie są to umiejętności, za które mógłbym zarabiać 20 tysięcy złotych. Jak Ty doszedłeś do wniosku, że będziesz robił to, co robisz? Będę wdzięczny za odpowiedź. Tutaj mamy znowu kilka spraw, które trzeba poruszyć. Zacznę od tej ostatniej. To, jak ja to zrobiłem, że doszedłem do tego, co robię, opisałem dość dokładnie w jednym z odcinków serii Życie pełne życia, o tym, jak znaleźć właśnie sobie idealne zajęcie. Ja za chwilę tutaj pokażę link do tego. Polecam koniecznie Ci obejrzenie tego i przemyślenie. Tam są 3 metody, jak do tego można dojść. To, że jesteś przed trzydziestką i jeszcze nie masz tego zestawu umiejętności, nie masz nawet pojęcia, co to może być, żeby zarabiać więcej, przy czym te 20 tysięcy to nie wiem, czy to ma być na miesiąc, na tydzień, na dzień czy na godzinę. Ja zakładam, że na miesiąc. Jeżeli to jest 20 tysięcy na miesiąc, to jest to właściwie bez problemu możliwe. Tylko <clears throat> że oczywiście to nie jest tak, że robisz to, co wszyscy i nagle zarabiasz ponadprzeciętne pieniądze. Tutaj polecam Ci to już, co wspomniałem, znajdź sobie jakąś unikalną kombinację Twoich umiejętności. Jeżeli umiesz różne rzeczy, zastanów się, czy jest możliwe znalezienie jakiejś kombinacji tych umiejętności, która dla jakichś ludzi mogłaby być bardzo wartościowa. Pamiętaj, że ponadprzeciętne pieniądze zarabiamy zazwyczaj albo w ten sposób, że robimy małą różnicę dla bardzo wielu ludzi albo organizacji, albo dużą różnicę dla kilku ludzi i organizacji, którzy mogą za to oczywiście zapłacić. Ja na przykład robię właśnie w ten sposób. Ale to musisz sobie wybrać. Generalnie ten drugi wariant powoduje mniej bólu głowy, mniej się trzeba zajmować różnymi rzeczami, ale to jest oczywiście osobisty wybór z Twojej strony. To, co Ci mogę zalecić, jeżeli już umiesz parę rzeczy, to właśnie pomyśl, jaką kombinację z tego mógłbyś zaoferować rynkowi i nie myśl tylko, tylko zacznij działać. Spróbuj to oferować. Na początku, jeżeli nie masz dojść, nie masz kontaktów, spróbuj to zrobić choćby za darmo, robiąc różne rzeczy pro bono. W ten sposób, po pierwsze, zobaczysz w praktyce, jak wygląda wnoszenie wartości dodanej tą kombinacją, którą Ty ewentualnie masz albo możesz stworzyć, a po drugie, budujesz sobie już też pierwsze kontakty. To różne rzeczy się zdarzają i nigdy nie wiadomo, do czego to prowadzi.
<clears throat> No, także tym się... I to jest wszystko. Jeżeli jesteś przed 30, jeszcze tego nie wiesz, nie przejmuj się tym. Ja też nie miałem zielonego pojęcia tak naprawdę. Szukałem na oślep i bardzo wielu ludzi ciągle nie ma pojęcia. Także to nie jest żadnym problemem. To nie jest żadnym problemem. Po prostu zacznij próbować w którymś momencie. Zrób te rzeczy, które są w tym odcinku, który poleciłem Ci obejrzeć i zacznij próbować różnych kombinacji w praktyce. Pamiętaj, próbuj. Niemcy mówią probieren geht über studieren. To znaczy lepiej próbować niż studiować i w tym wypadku zdecydowanie mają rację. Jeżeli będę mógł Ci pomóc w dalszych jakichś rozważaniach albo będziesz miał jakieś wyniki i będziesz chciał się zastanowić, jak je poprawić, to bardzo proszę, napisz do mnie. Jeżeli to będą rzeczy, które będę mógł powiedzieć publicznie, to bardzo chętnie zrobię to w którymś z kolejnych odcinków. Na razie życzę Tobie i wszystkim tym, którzy szukają dopiero tego zajęcia swego życia, powodzenia. I pamiętajcie o tym, to ma nie tylko przynosić pieniądze, ale ma też być dla Was przyjemne, ma być dla Was interesujące i rozwijające. O tym nie zapominajcie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.